Cześć wszystkim! Gryzonie zazwyczaj hoduje się jako karmówkę, bądź kojarzy ona nam się ze zwykłą hodowlą w klatce. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć fajne, naturalne terrarium dla myszek pigmejskich.
Myszki pigmejskie żyją na suchych i półsuchych terenach sawannowych. Spróbujemy więc stworzyć im terrarium, odwzorowując to środowisko naturalne w tym szkle. Na tło daję korek ekspandowany, który drapię delikatnie widelcem, tak aby struktura była bardziej naturalna i nie był to taki ścięty, płaski korek. Na sam spód daję podłoże kukurydziane, a na to trociny. Zapewne i tak myszki rozkopią wszystko, kopiąc tunele i zmieszają to w jedną całość. Kolejną warstwę, jaką nakładam, to sianko. Ułatwi im to kopanie norek, ponieważ same trociny zapewne będą się po prostu zapadać, a sianko będzie łatwo utrzymywać to wszystko w całości. Do wystroju dodaję kawałki kory, dodaję również gałązkę wrzośca, suche elementy dekoracyjne oraz miseczkę właśnie stworzoną z takiego jednego suchego elementu dekoracyjnego. Myślę, że będzie to fajnie współgrało. Tam będzie tylko jedzenie dla myszek, ewentualnie do tego samego pojemniczka dodam również świerszcze, które będę dawać myszkom, więc myślę, że nie będzie potrzeba częstego wymieniania tego elementu. Dodaję również włókno kokosowe, nieregularnie w różnych miejscach i oczywiście dodaję miseczkę z wodą. Tutaj posłuży mi to za małą nakrętkę. Pora na lokatorów. W moim terrarium znajdzie się 5 myszek pigmejskich, które po kolei będę przekładać do terrarium. Trzeba pamiętać, że są to bardzo skoczne myszki, więc ostrożnie przy ich przekładaniu.
Trzeba uważać również przy wymianie wody, lub przy dodawaniu jedzenia, żeby nam żadna myszka nie wyskoczyła, ponieważ będzie to na pewno nie lada wyzwaniem złapanie jej. Ja zakochałam się w tych myszkach od pierwszego wejrzenia i serdecznie Wam polecam hodowlę tych małych bąbelków. Pod terrarium jest umieszczony kabel grzewczy, tak aby temperatura w terrarium wynosiła mniej więcej, przynajmniej u mnie 25-27 stopni, ponieważ gryzonie te bardzo lubią ciepło, nie zapominajmy, aby miały stały dostęp do wody. Niestety musi być to miseczka, jakaś podstawka, na przykład zakrętka od słoika, ponieważ zwykłe poidełka są dla nich za duże, nie poradzą sobie z takimi poidełkami, więc najlepszym rozwiązaniem jest po prostu nakrętka na przykład. W przypadku tego terrarium ja szyby włożyłam w jedną szparę prowadnic. Chciałam zniwelować jak najbardziej przestrzeń między dwoma szybami. Gdy wkładałam szyby do oddzielnych dwóch prowadnic, jakby do dwóch szpar prowadnic, ta szpara między szybami była za duża i bałam się, że na pewno jakaś myszka próbowałaby się przecisnąć. Więc stwierdziłam, że czemu nie, spróbuję włożyć w jedną szparę. Udało się. Praktycznie znikoma szpara między szybami, przez którą na pewno nic się nie przeciśnie, a ja ze swobodą mogę szyby przesuwać. Tutaj jeszcze macie kilka ujęć naszych nowych lokatorów, które eksplorują całe swoje nowe terrarium.
Jak widzicie, nawet dla gryzoni można stworzyć bardzo ładne terrarium w łatwy sposób, zapewniając im wszystkie warunki, które potrzebują do przeżycia. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie coś po sobie, łapkę w górę. Możecie w komentarzu napisać, co byście jeszcze dodali, albo jakie są Wasze pomysły na naturalne terrarium dla gryzoni. Cześć!